Kurwa, sub jest, zostawcie suba. A patrzcie to. Sobie tańczy, kurwa, Dawidek.
Jasper!
Co tam, siema?
Nie wierzę, kurwa mać! Jasper, to... Ej, Jasper, mogę zdjęcie?
Nie!
Proszę cię, dobra, nie robię zdjęcia.
Nie! Siema! Co za potwór? Ja pierdzielę. Siema!
Cześć.
Ko- kojarzy takiego youtubera Dawid Jasper?
Mhm.
No to ja jestem, siemano. Siema! Siema, morda! Dlaczego ty masz głos jak baba? Poczekaj, dzięki za donata! Pozdrawiam, dziękuję za donata!
Każdy ma swoje predyspozycje głosowe i wpływ na przebarwienie głosu i to nie zależy ode mnie, więc jakby nie
Me, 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 sexy me, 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 sexy me, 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 sexy me, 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 sexy me, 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 me.
Konfident, jeden złoty.
Cześć, konfident!
Siekiera motyka baba gola Dawid Jasper to a siekiera motyka baba gola Dawid Jasper to a.
Pierdoła! Siekiera motyka baba goła, Dawid Jasper to pierdoła. Wiem, słyszałem to już nieraz. Cześć dziewczyny.
Cześć kolego.
Kojarzy, ko, kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie.
Naprawdę?
Nie.
Na jakim ty świecie żyjesz? Chyba na jakimś Marsie.
No, bardzo możliwe.
Cześć dziewczyny.
Cześć. Hej.
Ko- kojarzycie takiego youtubera Dawid Jasper?
No.
To ja jestem. Cześć!
Cześć. Hej.
Co tam u was?
Dobrze. Weź ty wpisz, bo ja nie umiem wpisać.
No ale jestem za daleko, Jezu.
Weź ty wpisz, bo ja jestem jakaś.
Szybciej, to czas mnie goni! Szybciej, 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 szybciej! Co to jest za... Y, pod łóżkiem, na, y, y, przy, przy, przy ścianie, co to jest?
To?
To?
To jest miś.
Pokaż go! Daj go tutaj!
O Jezu, on jest duży.
Dobra, wywalone.
Misia miłości! Ja!
Kojarzysz, kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
No kojarzę.
To ja jestem!
Siema.
Ko kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
No.
To ja! O hej! Cześć piękna! Cześć piękna! Kurwa, powiedziałem ci, że jest piękna i się rozłącza. Co za pizda. Cześć piękna! Cześć piękna! Co tam? Co tam u was? Cześć! Kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper? Co za pizda! Z drugiego ciała.
Siema Dawid.
Siema!
Dawid! Kocham cię! Oglądałem twoje streamy, kurwa, w tym zoo, jak żeś tamtą laskę całował.
Wiem, wiem!
Kurwa, byś się tererere, co?
Cicho, cicho, cicho.
<laughs>
Mogę zrobić zdjęcie?
Wysłałem wam nazwę YouTube!
Dobra, wbijamy.
Mogę zrobić zdjęcie? Proszę.
Nie możesz!
No to chuj.
No to nie, no to gwiazda, to tu musisz, za, tu musisz donate'a wysłać, żeby zdjęcie zrobić, prawda?
To nie robię, no to nie robię.
Tak.
No, chłopie.
A weź tak jeszcze.
Kocham cię, Dawid. Kocham cię.
Wejdź na mojego live'a, wysłałem ci nazwę.
To czekaj, poczekaj.
Dobra, wchodzimy na live'a. No właśnie.
Ile ma osób masz?
Mam dokładnie, mam, już ci mówię, mam teraz tysiąc,
Już jesteśmy na live.
tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt subów,
Żona Dawid Jaspera.
tysiąc trzydzieści, tysiąc trzysta dziewięć, tysiąc trzysta, yy, znaczy tysiąc dziewięć, tysiąc kropka dziewięć trzy.
Mam? Okej.
Klasa. A weź tak jeszcze.
Okay.
Nara. Nudzą mi tacy ludzie. Siema. Co tam? Nie słychać cię. Menelica jakaś. O, hej, królewno, co tam? Cześć, królewny, co tam?
Mega! Możemy zdjęcie, proszę?
Siema.
Young man.
Co tam, mordo, what's up?
Good. Good man.
You, you know uh, famous YouTuber David Jasper? This is me, David Jasper!
Do, do you, do you speak Polish, yes?
Yes, I speak Polish.
Czyli jesteś youtuberem.
Tak, no, znaczy po polsku mówisz, tak. Dawid Jasper, wysłałem ci nazwę YouTube, robię live'a.
A ile masz widzów?
Teraz tysiąc czterysta.
tysiąc czterysta. tysiąc czterysta osób ogląda teraz, tak?
Tak. Tak.
No to kurwa da się zarobić.
No.
No dobra, wbiję potem, nie? Zostawię suba
A skąd jesteś?
z Mokotowa.
Gdzie to jest?
W Polsce, kurwa, gdzie?
A za kim tam kibicują? Mokotowie?
Nie kibicuję nikomu, kurwa. Ale
Ale oni komu kibicują ludzie tam?
no komuś na pewno, kurwa, nie?
Ale komu? Komu? Jakiej drużynie?
Kurwa Legia Warszawa. <laughs>
Legia Warszawa to najlepszy klub, to nie wierzy! To chuj mu dziób, chuj mu dziób! A to Legii nie szanuje, ten pierdalam skakuje! Cześć dziewczyny! Co tam? Co tam?
Dobrze.
Kojarzycie takiego sławnego youtubera Dawid Jasper?
Tak.
To ja jestem!
Dobra, nara.
Co nara? Co za pizdy małoletnie? Cześć! Hej mordo! Co tam?
Dawid.
Cześć, co tam?
A dobrze, u ciebie?
Dobrze live'a robię na kanale YouTube Dawid Kamil Patryk Live.
Wiem, znam cię.
Co ty, nocne spanie robiłeś? Jak już jasno u ciebie? Nocne spanie się robi w nocy, a nie, a nie w dzień.
<laughs> Dawidku, mój kochany, słuchaj. Ja jestem nocnym Markiem.
Imprezujesz, kurwa, alkoholiku jeden.
Nie, ja nie mam lat.
Nie pijesz?
Nie, ja mam szesnaście lat, stary, nie mogę pić.
Tak, na pewno, ty alkoholiku, widać już oczy masz podkrążone. Piłeś dzisiaj coś.
Nie piłem.
Piłeś, piłeś, nie pierdol, nie kocopały, nie pierdol mi tutaj.
Dawid nie wrabia mnie tu jakiś... Yy,
Nie wrabiam cię, tylko mówię fakty, że piłeś alkohol, bo masz oczy podkrążone.
Wydaje ci się.
No to by się chyba wydaje. Siema mordo.
Siemano, mordo. Siemano. Siema. Hej, hej, co tam?
Halo.
Co tam u ciebie?
Nic takiego.
Co za kurwa bachory. Cześć. Kolejne bachory. Cześć, dziewczyny.
Cześć, chłopaku.
Kojarzycie takiego sławnego youtubera Dawid Jasper?
No, kojarzy, kojarzymy, no.
To jest, to jesteś ty.
No to ja jestem, siemano.
No cześć, i co, będziemy na YouTubie?
Jesteście na live'ie, ogląda was teraz tysiąc pięćset osób. A co to jest za budynek tam z tyłu, tam, z, z ty, tam taki duży?
Komenda policji.
Pierdzielisz, serio?
No.
Jak to może być komenda policji, jak tam jest ogrodzone? Widać, ogrodzone jest.
No, ale tam jest komenda policji.
Jak to wejść na live?
A możecie, a możecie pójść tam i pokazać?
A czemu?
Chcę zobaczyć, jak to wygląda tam u was.
A tu nie ma żadnego...
Co za szmaciury. Się przełączyłem, jak zobaczyłem live'a. Jebać ich. Jebać je. Aha. Cześć, dziewczyny. Cześć, dziewczyny. Kolejne szmaciury. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak tam? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co za... Upośledzone są te dzieci, serio, widzowie.
Ty kurwa Dawid Jasper, co jest?
Siema!
Jasper, co jest?
Siema!
Siema!
Gagri, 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 gagri.
Dawid Jasper!
Ja go tylko na TikToku widziałem.
Nie będziecie robić mi zdjęcia. Cześć!
Jasiek, to ty?
To ja, Jasiek.
Jo, spotkaliśmy Jaśka.
Co tam? Beznadzieja. Cześć! Ale pani Koto Miller! Koto Miller!
No, zarąbisty jest, nie?
Ale słodziutki. Słodziutki, dlaczego go tak trzymasz za sierść?
Nie trzymam, tylko trzymam rękę tak.
Ale by mu tę główkę wygłaskał tak. Ale by mu tę główkę wygłaskał tak.
Wyglądasz jak jakiś streamer.
No bo jestem, ogląda was tysiąc osiemset osób na live. Dawid Kamil Patryk Live na YouTubie.
Czekaj, sprawdzę.
Ej, poczekaj, co to jest za zdjęcie tych chłopaków z gitarą? Tam jest jakiś chłopak na zdjęciu z tyłu obok ciebie z gitarą?
Nie, to jest dziewczyna.
Jak dziewczyna w okularach, dziewczyna w męskich ubraniach?
Nie, to jest mundur harcerski, stary.
Mundur?
No.
To co ona tańczyła tam, czy grała? Co ona tam robiła?
Grała.
Serio, ona umie grać, chyba fałszować bardziej umie.
Skąd wiesz?
Skąd wiesz?
Harcerki są do dupy. Nic nie umią zrobić, tylko harcerzy są najlepsi.
O patrz, jestem na live'ie.
Nie wiem.
Harcerki są do dupy. Wy też.
Czy dlaczego?
Harcerki są fajne.
Tak, dlaczego tak myślisz?
Bo nic nie umią zrobić dobrze, a harcerze umieją idealnie wszystko zrobić.
I, o, pa, ja nie jestem harcerką.
Nieprawda, harcerki...
Jestem H S M.
O, właśnie też. Nieprawda, harcerki potrafią więcej niż chłopacy czasem.
Możesz mi zostawić suba i dzwoneczek, okej?
Spoko.
To zostawisz?
Tak.
To pokaż, że zostawiłaś. Dziękuję ci bardzo.
Spoko.
Trzymajcie się tam. I zdrówka wam życzę.
Cześć. Nawzajem.
Hard work, hallelujah! Ty błaga się. Zapiździały. Cześć. Cześć, cześć dziewczyny.
Wystarczyło.
Cześć dziewczyny. Cześć koleżanko. Co za pizda. Cześć.
Привет. Привет.
Kurwa, kurwa.
Ku...
No, no kurwa, no kurwa. Nie.
No kurwa, no kurwa.
Nie.
Your mother is kurwa. Your mother is kurwa.
Ne, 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 ne.
Your mother is kurwa. Your mother is bitch.
I, I fuck your mother, brother. Fuck you.
Ja też tak potrafię.
Bitch, bitch, bitch.
<laughs> Dobre.
You have no teeth, you have no teeth, you have no teeth.
Wariaci. Rozbujam towarzystwo widzowie zaraz. Cześć.
Cześć.
Co tam u was?
Wszystko dobrze.
Tak.
W porządku. No weź te chipsy.
Kojarzycie takiego, kojarzycie, yy, czy kojarzycie takiego youtubera Dawid Jasper?
No coś.
To ja jestem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Koleżanko mała, to jest twoja mała mama?
Nie, koleżanka.
Czy ja wyglądam na trzydzieści lat?
trzydzieści pięć.
A mam cztery.
Najwięcej.
Ale, ale jesteś gruba, jesteś gruba, przyznasz, że masz nadwagę.
Nie mam.
Masz, bo jesteś gruba.
Mam sześćdziesiąt pięć kilo.
No to dużo! Ja ważę dwadzieścia, ja ważę trzydzieści jeden.
Mhm.
Ja ważę trzydzieści cztery.
Typie, ona ma... E, może mam nadwagę, ale przynajmniej mam dupę i cycki, a nie jak
O, bo jesteś gruba, chwalisz się swoją grubością przed facetami, ale tylko to musisz pokazać, tylko to dziecko musisz pokazać mi na inteligencji, masz mniej inteligencji niż kurwa y, Daniel Magical. Daniel Magical.
Chyba Magical.
Magical, chuj jest ty. Masz mniej inteligencji niż Gocha, kurwa, Gocha. Ta menelica.
A ja lubię Gochę.
Dobra, weź go, przecież mi stary dzwoni, muszę się spotkać, jakiego żula spotkałem na
Dobra.
Twoja stara, a ta, żula, ten ty żul, twoja mama żul. Cześć dziewczyny.
Cześć.
Ale wy jesteście brzydkie, ja pierdolę.
Dzięki! Doceniamy.
Kurwa, brzydszych nie widziałem w życiu. A widziałem wiele kobiet. Gdzie wy jesteście, że są drzewa, patyki, jakieś, co to jest?
Jak to gdzie, kurwa? W lesie jesteśmy.
W lesie jesteśmy.
W lesie? Co wy tam bzykacie się?
No, a co innego, nie? A, no w sensie my jesteśmy...
Dance, dance, dance with my hand, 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 I with my dance, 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 dance. Jesus say I wanna dance, dance, dance with my hand, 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 I wanna na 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 na.
A mieszkasz z mamą?
Nie mam mamy. Szmata jebana. Co za szmata? Mamę jej jeszcze. Takie pytanie mi zadaje. Szotujcie to widzowie tą szmatę. Na Omegle. Hej królewno, co tam ruda?